Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, kolejny odcinek z Case Hacka. Łapka, komentarz, subek, cudeczkiem, skinek do zgarnięcia, standardowo 10, 15. No i co? Widzu, zapraszam cię oczywiście na Discorda, tam codzienne przypomnienie o giveawayach i o filmach. No i oczywiście free case'iki. Lecimy sobie z tym na początek, później wrzucimy jedną bitwę, jedna bitwa challenge. Przypominam również, dwa filmy dziennie pojawiają się na kanale. No i widzu, podwójna szansa na zgarnięcie skina. Lecimy, challengerek, ulala, ale dzisiaj sypią te case'iki, masterek nie, diamondzik nie, no i emeraldzik, no wiadomo, zbejtować na M9 musiał. Lecimy dalej, M4, no i ostatnia, goldzik z takim oto dual birdsami. 9500, taką bitwę sobie klimy. Ja myślę, że tutaj będzie trzeba kliknąć sobie coś takiego jak... Coś takiego. Podoba mi się to, podoba mi się to i trzeba zrobić tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8. Dobra, i teraz trzeba odjąć to, co jest za dużo. I wystarczy, tak? To idealnie, perfekcyjnie, 2 na 2. Albo 1 na 1 na 1. Czyli lecimy. Jedna bitwa challenge, 14 skrzynek, co będzie, to będzie. Co się wydarzy w tym odcinku? Zobaczymy, mam nadzieję, że będzie szczęśliwie. Zaczynamy, co ciekawe, z dwoma kosami, a po prawej stronie Uspik. I on był najdroższy z tego zestawienia. Fantomik za 30. Lecimy dalej. M4 po środeczku za 300. No i underdogiem chwilowo byłby... No. Co to dało? M9, top drop. I think it's G, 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 G. Tak szybko, tak szybko, tak szybko się dzisiaj lipujemy? Tak szybko kończymy ten odcinek? Ja myślę, że nie, ale zaraz zobaczymy. Bo jak coś jeszcze mi się wydaje, że nie sprzedałem wszystkiego z free case'ów. Czwórka, no nie wiem, co tu by musiało wpaść. Lorka, Fenek, Gamma. O, ale ripuwa, jeszcze flipek po środeczku. Masakra! Falcon chociaż wpada, ale to jest nic, to jest nic, to jest nic. Nic szczęśliwego, wulkan po prawej. 22 z tej bitwy wpadło łącznie. Ja pierdzielę, powiem tyle. Ja pierdzielę, na underdogu co tu by było? Co tu by było, widzę na underdogu. Talon, Marble Fade jeszcze. No co? Co by było? Co by było dosłownie, nie? Dobra, coś tam uzbierałem. Jeszcze marketplace'ik. Za 500 Kingdoma mogę kliknąć. Albo będzie od... No dobra, no to na odbite to nie powiedziałbym, że będzie. Joker Mode.
Jeden taki. O nie, nie, na to mi nie wystarczy. Ale na takie dwa, dobrze liczę? Wystarczy. Wiadomo, mój ulubiony tryb trzeba kliknąć. 1 na 1 na 1. No kurde, nic nie dało. Nic nie dało. To teraz chyba musi kliknąć, tak? Logika tutaj tak mówi. Nie dało? Teraz kliknie. Butterflyem zaczyna. Jeszcze jeden? No nie. No nie. No nie, po prostu, no kurczę pieczone, no nie. No i co mi z tego, że tutaj korona kolejna wpada, jak Jingle Dingle już trollował, bo Sapphira dał po prawej. Talonik za 3,5. Ripuwa, Ripuwa, mam nadzieję, że w drugim dzisiaj odcinku poleci trochę lepiej. Przypominam kod LIN 20%, yo. Yo? Chyba yo. Poczekajcie, bo jeszcze w sumie z tych punktów? Nie no, z tych punktów to chyba nie, co? Raz, dwa. Last Battle Magic, tak zwany, 87. Nie wiem, no kurczę. Coś takiego bym musiał kliknąć. Może? Może czuta jest. Taki, taki i taki. Klikam to. M4. No nie, to nie jest to, co bym chciał. Może druga coś odda. Galili. Katastrofa. Widzimy się jeszcze dzisiaj.